Gdy pod koniec listopada na YouTube wleciał pierwszy singiel z Rewolucji Romantycznej, od razu kliknąłem w powiadomienie. Chwilę później zamówiłem także preorder z Mystery Boxem. Nie mogę się doczekać. Jak wiecie, jestem dużym fanem twórczości Bedoesa. Na naszym kanale możecie także znaleźć kilka lekcji ukulele do jego twórczości. Postanowiłem pójść o krok dalej i zrobić ciekawy fanart. Na fanowskiej grupce Romantyczni Rewolucjoniści zamieściłem post z trzema projektami grafik na ukulele. Chciałem mieć jakiś fajny instrument, który będzie nawiązywał do nowego albumu Borysa. Nie mogłem się zdecydować na żadną z tych grafik, dlatego poprosiłem Was o pomoc w komentarzach. Wybraliście grafikę numer 2. Dzisiaj odebrałem instrument od kumpla, który zajmuje się zarówno grafiką, jak i budową instrumentów. Oto moje ukulele 2115 Rewolucja Romantyczna. Jest jeszcze trochę przy nim do roboty. Muszę założyć klucze, przyciąć nowy mostek, zaczepy do paska i założyć nowe struny. Tym razem padło na fluorokarbonowe DR-ki. Zobaczymy, jak będą się spisywać. Szkoda czasu, bierzmy się za robotę. Okej, jestem z powrotem. Dla Was to było kilka sekund, dla mnie trochę się zeszło. Instrument jest już w pełni grywalny, jednak Może delikatnie gubić strój, dlatego że mamy nowe struny, muszą się trochę rozciągnąć, dopasować, ale to kwestia 2 dni. Może i nie jest to instrument najwyższych lotów, to tylko zalakierowana korala puc 30. Jednak dzięki tej grafice instrument jest wyjątkowy. Może zagram coś dla Was. Jeżeli kojarzycie, z jakiego kawałka Bedoesa pochodzi ten riff, koniecznie napiszcie w komentarzach. Napiszcie także, co sądzicie o ukulele 2115, Rewolucja Romantyczna. A ja na ten moment będę się z wami żegnał. Widzimy się w najbliższą niedzielę na lekcji ukulele. Trzymajcie się, cześć!